Siemanko, dzisiaj sobie zrobimy sernik z kruszonką i serkiem mascarpone. Brytfanka, 80 g masła, wrzucamy na kuchenkę, herbatniki i blendujemy. Ładnie wymieszać ze sobą. Wkładamy równo. 15 minut do lodów paru, 4 jaja, cukier 180 g, cukier waniliowy jedna łyżeczka, budynie waniliowe bez cukru 80 g, 20 150 ml z jednej cytryny. Gotujemy do połączenia. Jajka. Dodajemy naszą skórkę z cytryny, śmietankę i nasze budynie. Teraz mieszamy do połączenia ręcznie. 120 g mąki pszennej, 60 g cukru i 80 g masła. Wszystko razem łączymy i ugniatamy. Wlewamy do tego naszą masę. Teraz na górę posypujemy naszą kruszonką. Wkładamy do piekarnika 170 stopni, góra dół, 60 minut. Nasz serniczek wygląda tak. Polewę z mascarpone na to. Tak się reprezentuje w środku. Jeżeli będzie Wam smakować, subskrybujcie.